No i witam serdecznie z menu gry. Kolejny, kolejny odcinek, można tak to nazwać, z serii Crossout. No i jak widzicie, na wypasie, na wypasie zaczynamy już z tego typu pojazdem w naszym garażu. I tak jak już wspominałem, dzięki uprzejmości firmy Gaijin otrzymaliśmy możliwość przetestowania już takich jakby pojazdów przygotowanych przez twórców gry. Mamy cztery takie pojazdy do wyboru oraz dostaliśmy jeszcze parę dodatków, tak abyśmy mogli sobie zakupić niektóre, niektóre z broni na markecie. Także zaczniemy od tego, że może pokażę Wam w ogóle, co takiego możemy sobie tutaj zbudować. Jak widzicie, mamy Packs po prawej stronie, zakładka Packs i te cztery, te cztery pojazdy mamy dostępne dzięki właśnie uprzejmości twórców. No i jak widzicie, jest to pojazd bardzo nietypowy. Hej, bardzo się cieszę. Ja po burzowym, burzowej podróży również dotarłem. No i tutaj mam nadzieję, że będziemy wytwarzać burzę już w samej rozgrywce, bo mamy pojazd Tarantula i on rzeczywiście może pełzać. Także to będzie na pewno ciekawe do przetestowania. Ten pojazd, który właśnie widzieliście w, na samym początku, on ma też bardzo ciekawe działa na, na górze. One są dość odsłonięte, ale jak można zauważyć, no, są dość potężne. Trzecia propozycja to taki, można to nazwać buggy. Myślę, że, myślę, że tak możemy nazwać ten samochód. No i jak widzicie, ma takie nawet coś przy, przypominające takie troszeczkę szczury. No nie wiem, jak to nazwać, albo jakieś takie sępy, bardziej sępy. Także to jest trzecia. No i tu jest długi taki pojazd. Z przodu troszeczkę mi przypomina Mazdę albo jakiegoś Vipera. No i widzimy opony z kolczatkami. No tym, tym jeszcze szczerze mówiąc nie próbowałem się nawet poruszać, także też będzie to dla mnie nowość. No ale y, myślę, że możemy spróbować zacząć rozgrywkę od tego, ale zanim to zrobimy, y, pokażę Wam jeszcze, y, co udało się odblokować dzięki wbiciu poziomu siódmego. No i oczywiście każdy wyżej już y, ma tę funkcję odblokowaną. Możemy teraz oglądać pojazdy stworzone przez innych graczy. No i widzicie na przykład takie, taki troszeczkę wyglądający jak garbus. Ciekawie, ciekawie zbudowany pojazd i możemy sobie taki pojazd y, wziąć na jazdę próbną, bez y, konieczności kupo-, kupowania części, które są potrzebne do zbudowania tego samochodu oraz bez konieczności w ogóle pobierania tego schematu. Że jak widzicie, jak widzicie, ma on trzy działa. Zobaczmy, jak one... Uuu. Czyli one w pewien sposób ładują, ładują swoją moc, ale nie możemy też przesadzić, bo chyba pod sam koniec. A nie, możemy, możemy, aż, możemy je naładować aż do samego końca. Możemy też strzelać nimi troszeczkę szybciej, ale widzicie, że pojazd jest całkiem potężny. Nie jest może jakoś bardzo... Chociaż jedzie całkiem szybko, szczerze mówiąc. Uuu, jedzie naprawdę szybko. Myślałem, że to jest takie... To było takie złudzenie, że on się e, ledwo co rozpędzał. No ale dobra. Zobaczcie, jakie mamy otoczenie. Jest to najprostszy garaż, który jest do wyboru w, w grze. No i prezentuje ta okolica się w ten sposób. Natomiast, e, natomiast tutaj w, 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 w możemy gdzieś tutaj sobie zmienić e, wystrój garażu na inny, z tego co pamiętam. Zobaczmy. Free workbench, tutaj coś mamy. Crafting, crafting. Tutaj nie, tutaj również nie. Test drive? Nie. Test drive zaczniemy. Miałem tutaj opcję, żeby sobie wymienić właśnie garaż na inny. Mamy drzewko technologiczne. No nic, może wpadnę na to gdzieś tam po drodze. No ale jest taka opcja, możemy zmienić sobie ten garaż na inny wygląd. Sprawdzę tutaj. Ale, ale nie widzę. Dobra, w takim razie, tak jak mówię, zaczniemy od tej tarantuli. Klikniemy sobie Assemble. OK. I żeby to była dla nas pewnego rodzaju nowość, Requirements P S cztery tysiące, no tu już będą mocniejsi ludzie, ale ja bym może po prostu spróbował Tutaj mamy level piąty. Spróbujemy na normalnym, na normalnej misji od levelu czwartego. Zobaczmy, jaki graczy nam dobierze. No mamy już pojazd z wyższej półki. Także zobaczmy co... O, widzicie, już mamy, dobiera nam graczy. Dobiera nam graczy, którzy są mocniejsi. Zobaczcie, jak się poruszamy śmiesznie. Ło. No idziemy tarantulą. Zobaczmy, czy mamy gdzieś wrogów. Nie jest jakiś bardzo szybki pojazd, bo on jedzie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę tylko. Ale zobaczcie, co tu się dzieje. Bang! Ale dostaliśmy. Jest! Drugi frag! We're losing ground, niedobrze. Ale musimy się obrócić. Powinniśmy strzelać do nich. Patrzcie, jak długo, jak długo te pociski lecą z tej broni. Mamy trzeci frag, jest hat-trick. Klasycznie. Wysadził się, ale przeżyliśmy. Jakim cudem? Tego nie wiem, ale nie, wiem, że nie mamy... Oj, mamy też tarantulę. Aj, no i dostaliśmy, ale patrzcie, ile mieliśmy fragów? Cztery. No i zostali nasi kompani z drużyny. No i cóż, zobaczmy, jest trzech na dwóch. O, tutaj dwa działa ma kolega na dachu. No zobaczmy, jak trafi, to powinien pozamiatać. No ale trafia na razie niestety w piach. Jeszcze ma trzy pociski. Oj, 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 niech on się skupi lepiej. No i został sam na placu boju, niestety. No nie popisał się tymi działami. Jedyne co, to mógłby teraz jechać na, na bazę przeciwnika. A tu też pomyka tarantulą. No i cóż. Niestety.
Niestety pierwsza przegrana, no ale trudno, trudno.
We'll be back.
Ale mamy przynajmniej pogląd, jak się poruszać tym urządzeniem. Mm, dobra, spróbujmy teraz tym może. Assemble. W pierwszej godzinie skupimy się na tych dwóch pojazdach. Jeżeli starczy czasu, jeszcze spróbuję pod koniec zbudować coś, coś własnego. Mamy sześć tysięcy punktów prawie.
You're ready? Let's go.
Okej. No i to jest już taki bardziej klasyczny pojazd z wyglądu.
The base. I'm a little busy here.
Ale pod shiftem mamy, yy, mamy możliwość rozstawienia wieżyczek, które również będą...
The base is under attack. Enemy killed one of us.
Aj no, dojechali mnie.
The base is under attack.
Niestety, ale skupiliśmy aż trzech wrogów na sobie. I mogliby ci nasi przeciwnicy to wykorzystać. Tutaj widzicie, że niektórzy przeciwnicy mają yy, rakiety naprowadzające. Tutaj Zero próbuje zaatakować tą wieżyczkę, ale patrzcie, jak dostał, aż się rozpadł na dwie części. No nie. On ma jakiś silnik tutaj, widzicie, Cheetah.
Guys knocking on our doors. Let's flush them out.
No cóż, niestety. Zero się wysadził. No i zostało tylko dwóch naszych zawodników. Niestety teraz już tylko jeden. Ghost Hunter, no ale on jest w miarę cały, ale no chyba nie ma szans przeciwko takiej ilości przeciwników. No nic.
We blew it!
Dostaliśmy jakąś kartę. Unyielding, score more than half the points of the enemy i lose, proszę bardzo. Mieliśmy dziewięćset punktów, a mimo to, mimo to przegraliśmy. No ale dostaliśmy level up w frakcji nomadów, przez co dostaliśmy tego typu części oraz Jeffa. No nic, dobra. Ja bym chciał jeszcze sprawdzić. Mamy tutaj wszystkie chyba części możliwe. Nie, mamy jeszcze dziesięć części możliwych do zamontowania w tym pojeździe. Z uzbrojenia raczej nic, ale zobaczmy, co tutaj ciekawego mamy do wyboru. Remedy Flamethrower to jest miotacz płomieni. No troszkę, troszkę tych części nam tutaj przybyło od ostatniego odcinka. I zastanawiam się, czy, czy przypadkiem tego gdzieś nie zainstalować. Generator, możemy go położyć tutaj. I co nam to daje? Możemy zamontować kolejną broń, która yy, zużywa energii dwa. I co to będzie? Co to będzie? To Energy Drain pięć. Maxwell to Radar. Ammo Pack, też raczej to nam niepotrzebne. Chameleon. Też niekoniecznie. Weźmy sobie broń, zobaczmy, co możemy tu zainstalować. Energy Drain. Mam katapultę jakąś za sześć. Chciałbym to również przetestować. Borer, dwa punkty. Aha, tutaj cztery. Sprawdźmy, sprawdźmy ten Borer, może go jakoś naprzód tutaj damy. Ja bym się pozbył tego, do tego Borera gdzieś tutaj z przodu. O, w ten sposób. I co możemy tutaj dać? Możemy tutaj dać jakąś osłonę, którą dwadzieścia sześć. Tutaj możemy to zamontować. No, nie wygląda to źle. Może być. Ten generator tak krzywo trochę położyłem. Dobra. No i co tutaj możemy... Jakieś takie... Co to daje? Oprócz wytrzymałości raczej nic. Tu mamy platformy. Tu mamy jakieś... O jacie, patrzcie to. Możemy sobie nałożyć jeszcze tutaj takiego typu side panel na przykład. Trochę krzywo chyba, czy mi się wydaje. To jest krzywo.
Okej. No dobra, troszkę go edytowaliśmy. No i zobaczmy teraz Select Mode. Może sprawdźmy się tutaj. I co tutaj zdobywamy? Przewody. No i dobra. Przewody, szukamy gry. Zbliżamy się, zbliżamy do jedenastego poziomu. Zobaczymy, co nam to przyniesie. Ale tym się troszeczkę pewniej czułem niż tym łazikiem. Mamy sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden punktów. Chyba mamy największy wynik
The base is not gonna capture itself.
tutaj.
Would you please join the fight?
Okej. Ojej, dostaliśmy. Dostaliśmy, już nam odpadł ten zderzak przedni. Nawet nie wiem skąd. Jedziemy za Itanem. No i tutaj to mają ostrzał artylerii chyba. No, gdzie jesteście przeciwnicy? Oni tu chyba... Już troszeczkę walka jest bardziej... Ale dostaliśmy, niesamowite. Dynamit dostaliśmy jakiś na, na ten. Niestety. Ajajaj. Tutaj jest jakiś kuszy. Zobaczcie, co, nie, co to jest. On dynamitem strzela. No to jest też ciekawy pojazd. Opatrzcie tego. Koła rowerowe. No tu już jest grubsza zabawa.
We're losing ground, people. The capture is on.
Szakulu. Mm. Wyjaśnili nas, wyjaśnili nas bardzo drastycznie. A ten co robi? W bazie stoi naszej. No jaki typ. I po co tacy ludzie chodzą? Bo nie to, że on nawet on nie jest w jakimś sensie A F K, tylko on jest przy klawiaturze i po prostu siedzi w bazie.
Czy on nie traci w ogóle życia? Czy mu się... Czy nie odświeża mi się chyba tutaj na dole, tak mi się wydaje. No i po co? No i dobra. Został zniszczony.
Defeated. Let's get out of here.